Spotkanie z Jezusem nie polega na wymianie słów, ale na dotknięciu prawdy o sobie. W Jego obecności wszystko, co w człowieku sztuczne, pęka. Nie dlatego, że Jezus potępia, lecz dlatego, że Jego spojrzenie sięga głębiej niż nasze maski. Zacheusz, człowiek z pozoru chciwy i zimny, w rzeczywistości nosił w sobie tęsknotę za czystością serca. Pod warstwą grzechu kryło się coś kruchego, niewinnego, jak ziarno przykryte ciężarem kamieni. Spotkanie z Jezusem odsunęło te kamienie. Jezus nie tworzy w człowieku niczego nowego. On raczej odsłania to, co zostało zniekształcone. Prawdziwe nawrócenie nie jest więc przemianą w kogoś innego, ale powrotem do tego, kim się naprawdę jest, do pierwotnego obrazu Boga w sobie. Dlatego jeden moment z Chrystusem może mieć większą wartość niż całe lata moralnych wysiłków. Życie Zacheusza po spotkaniu nie zostało opisane, bo nie musiało. Ewangelia nie potrzebowała dalszego ciągu. Jego serce zostało skierowane ku wieczności. Może to właśnie najpiękniejszy znak świętości, kiedy Bóg jednym gestem przywraca człowiekowi prawdę, która od początku była w nim zapisana, ale zapomniana przez świat.